Wracamy do kraju. Teraz benzyna w cenie i kierowcy w nerwach, bo paliwo trzeba lać, a później trzeba za nie zapłacić niemało.
O nietypowym, bardzo oryginalnym proteście kierowców w Płocku już za chwilę. Najpierw jednak o tym, co ich wprawia w złość, czyli jak było, jak jest i dlaczego tak drogo na stacjach benzynowych. Szczegóły ma dla Państwa Anita.
Zacznijmy od tego, jak było. Rok temu było znacznie taniej. To średnie ceny benzyny bezołowiowej dziewięćdziesiąt pięć. W styczniu jeden litr kosztował trzy złote sześćdziesiąt trzy grosze. W czerwcu już prawie cztery i pół złotego. Potem przez chwilę było nieco taniej, ale na koniec roku cena znowu wzrosła. A teraz o tym, jak jest w poszczególnych województwach. Najwięcej za paliwo płacą ci, którzy mieszkają na Mazowszu. Najtaniej jest na Pomorzu, na Śląsku i w Zachodniopomorskiem. Wysoka jest cena benzyny tam, gdzie również wysokie jest bezrobocie, w województwie podlaskim, lubelskim i warmińsko-mazurskim. Teraz paliwowa mobilizacja przeciw rosnącym cenom, czyli powolne tankowanie i jeszcze wolniejsze płacenie. Do baku spływało kilka kropel paliwa, do kasy kilkaset jednogroszowych monet. Kierowcy z Płocka zmobilizowali się w internecie i w mieście zablokowali kilka stacji. Zresztą nie oni pierwsi. Krzysztof Skórzyński.
Jeszcze ktoś? Białą karteczkę? Wszyscy macie?
Jeszcze ponad pięćdziesiąt białych karteczek, znaków rozpoznawczych uczestników akcji.
Kto jest z innych dzielnic? Kto może jechać na Jachowicza?
Pojechali wszyscy i na ponad godzinę zablokowali stacje benzynowe.
Nie oszukujmy się, no ale raczej oscypki nie powinny być najdroższe w Zakopanem. Chyba tak samo sól w Wieliczce też nie powinno być. No, no mamy to, co mamy, no wystarczy jechać tutaj za róg i zobaczycie Państwo, skąd się ten pomysł wziął.
Pojechaliśmy. Płacenie jednogroszówkami nawet małych kwot
Za złotóweczkę proszę, tak z jednym strzałem.
skutecznie sparaliżowało ruch, choć nie tak jak miesiąc temu w trakcie protestu kierowców tirów we Włoszech. Do tego w Polsce, o ile to możliwe, każdy miał poprosić o fakturę, nie zapomnieć o dokładnym umyciu szyb, nie spieszyć się, tankować jak najmniejszą ilość paliwa i stosować się do przepisów stacji.
Podziwiamy wieczorem piękną petrochemię. Nie, e, właściciele stacji nie ponoszą kosztów tak wysokich jak inni.
I dlatego, tak przynajmniej twierdzą kierowcy w Płocku, benzyna na stacjach tam powinna być tańsza.
siedemdziesiąt dwa grosze poproszę.
Tyle, że podobnie myślą też mieszkańcy Drawska, Brzegu, Opola i Prudnika. Tam akcje już się odbyły lub odbędą się w przyszły weekend. W Opolu przyłączyli się nawet radni miejscy jednego z klubów.
Da się paliwo sprzedawać taniej i również na tym zarabiać.
Tu w Płocku efekt propagandowy okazał się na tyle mocny, że na jednej ze stacji temperaturę starali się ochłodzić rzecznicy Orlenu.
Tutaj ceny w Płocku to jest tragedia.
Ceny są, będą w każdym zakątku kraju, w Płocku, Krakowie, Gdyni i Pcimiu ustalane tylko i wyłącznie przez rynek.
Niby logiczne, nie do końca przekonujące. Faktem jest, że cena ropy na świecie nigdy nie była tak wysoka. Na początku roku przekroczona została magiczna granica stu dolarów za baryłkę. Nas Polaków przed jeszcze większymi podwyżkami ratuje mocny złoty i słaby dolar.
Do tego dochodzą jeszcze koszty logistyczne, marże, czyli te wszystkie elementy, które powodują, że końcowa cena jest określona na stacji benzynowej.
Wzrost cen paliwa to wzrost kosztów transportu. Wszystkiego.
To się z kolei przekłada na różne inne towary, które my kupujemy. One też pewne nie będą troszeczkę droższe, no bo je też trzeba przetransportować.
Takie protesty, choć są efektowne, zamieszanie wprowadzają tylko na stacjach benzynowych. Rynek paliw na happeningi jest odporny. No i jeszcze jedno.
E, no pewnie nie, wjadę pewnie za stację, będę musiał znowu zatankować.
Dla faktów Krzysztof Skórzyński.